Wczorajszy dzień stał pod znakiem ogromnego sukcesu Zbigniewa Bońka oraz całej polskiej piłki. Prezes PZPN-u stał się członkiem najważniejszego piłkarskiego organu w całej Europie, który decyduje o najistotniejszych sprawach. Na czym to dokładnie polega i czy dla Polski wynikną z tego jakieś korzyści? O tym dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Komitet Wykonawczy uefa to instytucja, która decyduje o wszystkich najważniejszych sprawach w europejskim futbolu. To do nich należy wybór, kto zostanie gospodarzem Mistrzostw Europy, czy też gdzie odbędzie się finał Ligi Mistrzów. Wczoraj Zbigniew Boniek stał się jednym z 16 członków tego komitetu. Uzyskał 82% głosów, co jest fenomenalnym wynikiem. Co ciekawe, przed laty o te stanowisko ubiegali się również dwaj poprzednicy Zbigniewa Bońka, Michał Listkiewicz oraz Grzegorz Lato. Obaj jednak bezskutecznie. Przed Zbigniewem Bońkiem w owym komitecie wykonawczym w całej historii zasiadał tylko jeden Polak. Mowa tu o świętej pamięci Leszku Rylskim, który urzędował w latach 50. oraz 60. Głównym pomysłem Bońka jest wspieranie małych reprezentacji oraz klubów, by te miały większe szanse w walce z europejskimi potęgami. Prezes PZPN-u chciałby m.in. ulepszyć tzw. Solidarity Payment, na którym do tej pory robiono mnóstwo przekrętów. Często duże kluby nie dzielą się zyskami z tymi mniejszymi, które wychowywały transferowanego piłkarza. Z tym właśnie najbardziej zamierza walczyć Zbigniew Boniek. Nasuwa się też pytanie, czy w tej sytuacji prezes PZPN-u będzie mógł szczególnie walczyć o interesy polskiej piłki. Teoretycznie nie, gdyż nie będzie mógł brać udziału w głosowaniach, które będą dotyczyły naszego kraju. Jednak z praktycznego punktu widzenia Boniek, mając większą władzę oraz znajomości, zapewne niejedno ugra dla Polski. W tym momencie mówi się o jakiejś ważnej piłkarskiej imprezie organizowanej nad Wisłą z okazji stulecia PZPN-u, które przypada w roku 2019. Bardzo prawdopodobne, że miałby to być mecz w ramach Superpucharu Europy. Sukces Zbigniewa Bońka pokazuje, jak w ostatnich latach zmieniło się postrzeganie Polski w środowisku piłkarskim. Teraz już nie tylko pukamy do bram futbolowej elity pod względem sportowym, ale i również strategicznym. Na dziś to już wszystko. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania kanału, ale i obserwowania Instagrama oraz Facebooka. Do zobaczenia w następnym odcinku.